Pisaliście, straszyliście, że lifehacki z TikToka to nic przy tym, co wyrabia się na TikToku. Także dzisiaj będziemy oglądać 32 najgorsze TikToki z TikToka. Masło maślane. Ale zobaczymy, czy uda mi się obejrzeć wszystkie te TikToki, bo podobnież to, co jest przygotowane, jest mocne i ciężkie. Idź do Żabki, kup sok, zapłać, a potem oblej sprzedawcę. To naprawdę się tu odbędzie, czy to jest żart?
Weźmy pomidorowy, bo ciężej jest go zebrać.
Ja pierdzielę. Ale umówmy się tak, że jeżeli będzie wam się coś takiego podobało, to zostawcie tam pod spodem łapkę w górę. Jak będzie tutaj, załóżmy 40 tysięcy łapek w górę, to od razu na kanał wchodzi filmik z lifehackami, z oglądaniem TikToków, także zostawiać łapkę w górę i co 1000 łapek w górę, to jeden TikTok więcej w kolejnym odcinku. Także jak wbijecie 100 tysięcy, to będę musiał siedzieć cały dzień i oglądać 100 TikToków. Nie przemyślałem tego. Ja już nie gadam i po prostu przejdźmy do tych najgorszych TikToków. Dobra, to zacznijmy i mam nadzieję, że uda się obejrzeć te wszystkie TikToki, bo jest ich naprawdę dużo. Chciałam zobaczyć, czy mój chłopak sprawdza mi wiadomości. Jego mina na końcu bezsenna. 107 tysięcy polubień. To będzie chyba fajna reakcja, także oglądamy. Gdzie jest ta mina, ja się pytam, no? Tu czegoś nie rozumiem, albo coś mi nie działa, albo po prostu zostałem oszukany i tutaj nie ma miny na końcu, tylko po prostu jest dźwięk wiadomości i nie ma tego chłopaka, który sprawdza te wiadomości. Spotkaliście się kiedyś z kimś poznanym przez internet?
Tylko jak cię poznam?
Wyobraź sobie, że widzisz taką dziewczynę i sobie myślisz, żeby to nie była ona, żeby to nie była ona, nie? No to będę ja.
Jeśli zaświecą ci się oczy, to oznacza, że jesteś dziewicą. Uwaga i... Jest! Żeby filtrem na TikToku określać, czy ktoś jest dziewicą, czy nie. Co mówi o tobie twój dzień urodzenia? W nawiasie dziewczyny. Te toksyczne 22, 14, materiały na żonę 11, 20, 20, te lojalne 1, 10, 17, 26. Oszustki. Dlaczego ktoś osobę określa dniem urodzenia tej osoby?
Well, I guess I'll just piss on the floor. Piss on the floor. Piss on the floor. I'm pulling my panties down like a hoe.
Co?
Ej, zobaczcie, jaka jestem malutka, serio, to widać, że ja mam 1,56 m, serio. To jest takie, kiedy ktoś stoi w lustrze, jest taki, ma takie długie nogi, a ja zobaczcie, jakie mam krótkie nogi.
Mnie to bawi. Nie wiem, zawsze myślę, jak powstaje taki TikTok, więc... Idźcie do sklepu, kupcie kolę i spytajcie się, czy jest w niej cukier. Wow.
Okej, dobra, będzie zrobione.
Niech mi pani powie, czy w tej coli to jest cukier? Ale niech pani zobaczy, czy to zawiera cukier.
Co pani czytać nie umie?
Ja zapomniałam, jak się czyta. Niech mi pani przeczyta.
Ja też. Pani, no jest tutaj ten cukier, no.
To ja nie kupuję, bo ja na dietę przechodzę.
No to proszę bardzo. No ma pani z czego schudnąć, proszę pani.
Dobrze.
Jezu. Okej. Dopiero teraz zrozumiałem. Ja pierdzielę. Dlaczego ktoś coś takiego publikuje?
Kiki, wystaw rękę. 2 plus 2?
4.
4,
4 plus 4?
8.
8,
8 plus 8?
16.
16,
Jakieś warzywo?
Marchewka.
ogórek. Ała!
Możesz podnieść wodę łyżką. Jednak nie zrobisz tego case'em w kształcie ołówka.
Nie, nie rób, nie chcę już więcej oglądać TikToków. 2 miliony polubień, to nie może być chore.
Our first space cadet, Roger Roach.
No, nie wiem, no, czy...
We salute you.
<laughs> Ja pierdzielę. 5 milionów, to nie może być chore.
What the hell? What is that, Mom? Mom, you see this?
No.
What is happening?
What the hell is that?
Co to jest ryb? To jest ryba? Hipnotyzowanie żaby. Przecież to tylko na TikToku mogli na coś takiego wpaść. Co tej żabie się stanie? Czy coś się stanie? Myślałem, że nie wiem, podskoczy 10 metrów nad ziemię, cokolwiek. Czemu? Czemu Jurek wyświetla ci się na TikToku kot srający do kibla? On ma jeszcze 270 tysięcy polubień. Co jest nie tak z TikTokiem? Przepraszam, że się denerwuję, bo nie ma czym się denerwować, ale zawsze zastanawiam się, jak do tego doszło. Nie wiem, po prostu nie wiem. Podobno ten dźwięk pokazuje, jak reagujemy na strzały. Przepraszam, czemu mnie to bawi wszystko? No to nagraj film, na którym gadasz po angielsku.
Okej. Hi.
Jedno słowo po angielsku.
Dasz mi pączka? Bye.
Drugie! I to jest wszystko i to ma 46 tysięcy polubień. Dziewczynka, która idzie do sklepu i mówi po angielsku i powiedziała dwa słowa. Do wszystkich hejterek, które twierdzą, że jestem prawiczkiem.
Super, gratuluję. Zastanawiałem się, co moja kobieta widzi, gdy jest na dole. Postanowiłem, że to sprawdzę. Może nie sprawdzaj może tego, gościu. Ja dlaczego? Wyobraźcie sobie, że to jest wasz wujek i później odnajdujecie to wideo na TikToku i już nie patrzycie na tego wujka tak samo, bo... Jurek, to prawda? Z tą Francją i Rosją tak latają?
Szczerze? Tak.
Okej. 21 TikTok, jeśli dobrze liczę. Nie oglądaj, jeżeli jesteś poniżej 18 roku życia. Myślisz, że powinienem to oglądać? Dobra, najwyżej zabluruję, jeżeli coś będzie dla dorosłych. Co się tu wydarzy? Uwaga! Czuję się oszukany. <laughs> Okej, i co będzie golić to, czy o co chodzi?
Gucci flip flops, fucking hitchy bitch in my socks. This a big watch, diamond dripping out of the cock.
Że co, że goli? Że farbuje sobie na niebieski kolor. 278 tysięcy polubień. Mi się osobiście nie podoba, jak dziewczyny mają włosy pod pachami, ale jeżeli ktoś się z tym czuje dobrze, to okej, no problem. Ale żeby jeszcze farbować je na niebiesko, czy ja też mam długie włosy pod pachami?
Karol, dawaj 50 tysięcy łapek w górę i też sobie farbujesz.
Dokładnie, ja mam dłuższe włosy pod pachami, więc 50 tysięcy łapek w górę i też farbuję.
I na TikToku to wstawisz.
I wrzucę na TikToka. Nie, nie zrobię tego.
Zrób!
Okej, to jest chyba jakaś influencerka, która będzie reklamować to do wybielania zębów, jak wszyscy w Polsce, poza mną i kilkoma osobami. Dobra. Po co? Teraz będzie słodki TikTok. To miał być słodki TikTok, czy naprawdę... Czy ona naprawdę miała gówno na głowie? Nie wiem, czy trafię, ale okej. Zachowajmy dystans, 2 metry. Nie o to chodzi. Chociaż z drugiej strony, jak jest przy toalecie, to z drugiej strony jak zrobić ketchup? I to ma być... To naprawdę jest najgorszy TikTok niby. 4 duże łyżki ketchupu, jedna mała łyżeczka ketchupu. Dokładnie wymieszaj. Opcjonalnie zetrzyj odrobinę ketchupu do smaku, gotowe, smacznego.
Czego robi się ketchup?
No z ketchupu.
No tak.
Dokładnie.
Dziewczyny, co my mówimy chłopakom, którzy nie mają hajsu?
Co mówicie?
My z nimi nie rozmawiamy.
Mam nadzieję, że to jest po prostu postać, którą ona gra i ona nie ma takich wartości, że jeżeli chłopak nie ma pieniędzy, to przykre.
Ała! Jezu, jak dali zbliżenie na... Au! Ale inna sprawa, że już mi zabolało jako ze... Och Jezu, za grube.
Ale stary, on stał po prostu na tą deskę, widziałeś?
Idźcie do Żabki, zaśpiewajcie, tylko jedno w głowie mam. Zaraz wam coś powiem.
Dobra, będzie to w żabce, kochani, będzie to w żabce.
Oni sobie jaja robią, nie zrobią tego.
Odlecieć sam w krainę zapomnienia. Zrobione, kochani, zrobione!
Rozumiem wszystko, że nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że ta pani ekspedientka wcześniej zareagowała w ten sposób, ponieważ oni tam regularnie <laughs> przychodzą i nagrywają takie rzeczy i oni już mają dosyć po prostu.
A może to jest ich żabka?
Ale to...
Może oni są właścicielami żabki i robią tam wszystko, co chcą.
W sumie, dobra. Że ja mam problem ze stresem, żeby podjechać do, nie wiem, KFC, poprosić o wszystko, że jak ci ludzie zareagują, a oni po prostu na luzie lecą do żabki przypadkowej i śpiewają, ja tylko jedno w głowie mam i oni... Jak gdyby nigdy nic. Ja nie wiem, jak oni opanowują tak stres, nie wiem. Idź do żabki, kup sok, zapłać, a potem oblej sprzedawcę. To naprawdę się tu odbędzie, czy to jest żart?
Czego się nie robi dla obserwatorów. Weźmiemy pomidorowy, bo ciężej jest go zebrać.
To się nie wydarzy, ona nie obleje sprzedawcy tym sokiem.
Dziękuję, do widzenia. No i jak widzieliście, nikogo nie oblama. Dlaczego? Bo słuchajcie, to jest chore.
Dobrze, ale powiem wam, że mi się już tak podskoczyło serce, <laughs> bo myślałem, że to się wydarzy, bo naprawdę jestem przekonany, że na TikToku takie rzeczy mogą się dziać. Wiekopomna chwila, 32 TikTok, czyli ostatni w dzisiejszym odcinku i dałem radę.
Pamiętajcie o łapkach w górę, im więcej łapek w górę, tym więcej TikToków.
Nie słyszałem tego. Jak dziewczynki kąpią dzieci? Jak kobiety kąpią dzieci? Jeżeli ktoś z was nie rozumie, o co chodzi, to bardzo dobrze i się nie martwcie. Przeżyłem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli byście pytali, po co, Karol, był ci ten laptop w sumie, skoro go nie używałeś? Nie wiem, Jurek kazał mi, że ma tu leżeć, więc leżał.
Jest ładny.
Ale jak dotrwałeś do samego końca tego filmiku, to napisz w komentarzu nikt, bo wydaje mi się, że nikt tutaj, no nikogo tutaj nie ma, kto dotarł do tego momentu, no. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i klikajcie tutaj w link, macie filmik, w którym gościnnie wystąpiłem i graliśmy w bardzo fajną grę Mafię, także gorąco was zapraszam, jeżeli macie chwilę, oblukajcie, będziecie mieli link też w opisie, wystąpiłem tam, Jurek nagrywał, powiem wam, że było ciekawie, no wyszedłem do ludzi, także musicie to zobaczyć. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i piona! Fu!